W ciągu jednego dnia pięciu asteroid jednocześnie dotrze na orbitę Ziemi. Zaledwie przed chwilą oficjalna strona internetowa NASA opublikowała trajektorię tych pięciu asteroid w czasie rzeczywistym. Największa to 2023 UQ1 o średnicy 37,6 metra. Najbliżej Ziemi znajduje się 2023 UN w odległości 505 tysięcy kilometrów. Według obserwacji NASA ich orbity jedynie przemkną w pobliżu Ziemi i nie uderzą w naszą planetę. Jednak jednoczesne przybycie pięciu asteroid w pobliże orbity Ziemi jest niezwykle rzadkie. Co więcej, fakt, że zbliżają się one z różnych kierunków w tym samym czasie, jest bardzo godny uwagi. Na wszelki wypadek grupa planowania obrony planetarnej zorganizowana przez NEO, Near Earth Object Studies, została aktywowana. Jeśli istnieje realne zagrożenie dla Ziemi, wierzymy, że z pewnością sobie z nim poradzą. Ale jak dokładnie ta organizacja obrony planetarnej przechwytuje asteroidy?